W życiu wiedział, to by było nieźle. Ziom, powiedz mi, jak zrobić misję na tym obrzyganym gównomiocie, ale jaką misję? Panie Delfin. Jaka misja? Panie Captation, nie musisz, bo masz subskrypcję, a subskrybenci mają za darmo dołączenie do klanu. Dobranoc, Papa Bartis. Dobra. Dojeżdżamy do górki. No będzie ciężko. Dwórka jest bardzo dobrze ustawiona na przyjęcie. Lubię psy, no jak będziesz dużo grał, to wbijesz, no. Będziesz musiał dużo grać i dobrze grać, no. Zależy od twojego zaangażowania. Jak będziesz grał beznadziejnie, no to nie no. Kolorek nie ma znaczenia. Musisz podać mi swój nick, panie Captation, bo wiesz, no nie obraź się, ale nie wiem, jaki masz nick.
Fajny wynik bitwy, co nie? Zarąbisty, kurna. Cudownie się bawimy. Ale lanie! <laughs> Kurde. Nieźle. Czy jak mi dobrze idzie na Indian Panzer, to będzie mi dobrze szło na Leopardzie PTA? No jak dobrze grasz Indianem, to jesteś rewelacyjnym graczem. Mało kto gra dobrze Indian Panzerem. Także to już jest sukces, ziom. Cześć Brunek Yasin. Już można powiedzieć, że osiągnąłeś coś wielkiego. Leopard PTA uważam, że jest dużo lepszy od Indiana, ale dopiero po zamontowaniu najlepszego działa, więc no ja mam tutaj zdanie, że będzie dobrze, ziom. Będzie dobrze. Będzie git. Jestem dobrej myśli. Czy 1800 WN8 na Indianie to dużo? No całkiem spoko, spoko, spoko. No niestety, ta bitwa taka nie najlepsza. Ej, to jest jakiś rekord, kurde mój. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O!